Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Was, kochani, do spotkania ze Słowem z Ewangelii Świętego Łukasza. Kościół modli się tym Słowem we wtorek, dwudziestego pierwszego grudnia. Rozważamy pierwszy rozdział Ewangelii Świętego Łukasza, wiersze od trzydziestego dziewiątego do czterdziestego piątego. Poprośmy o pomoc, o obecność, o pomoc, o światło Ducha Świętego dla nas z Maryją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Słowa, módl się za nami. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Jesteśmy z Maryją w drodze, a potem w miejscu, gdzie żyje Elżbieta i Zachariasz, w Ain Karim. Miejsce niedaleko Jerozolimy. Zachariasz jest kapłanem, dlatego mieszka niedaleko świątyni, niedaleko tego miasta. I tam wiodą bogobojne, pobożne życie, nad którym ciąży smutek, ponieważ chociaż są nienaganni wobec Pana Boga, żyją przykładnie, żyją wiernie, to jednak nie mogą cieszyć się rodziną, nie mają dzieci. To cierpienie w Biblii jest y, podkreślane. To cierpienie jest opisywane z ogromnym szacunkiem. Podobnie z takim szacunkiem jest to cierpienie Zachariasza opowiedziane. Nie tylko Elżbiety, którą uważano za niepłodną, ale także Zachariasza, który czeka wiele lat i cierpi z tego powodu. Kiedy Bóg przychodzi do niego z tym orędziem, że, że Elżbieta urodzi syna, to Zachariasz już jest tym zmęczony i mówi, to już nie teraz, za późno. Po czym to poznam, bo jestem już stary i moja żona już nie może rodzić. Maryja udaje się do domu Elżbiety, do domu Zachariasza i Elżbiety. Chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na słowo poruszenie. Poruszenie. Ono pojawia się w naszym fragmencie. Ono mówi o działaniu Boga w sercu Maryi, w sercu Elżbiety, w sercu Jana, którego już tutaj spotykamy po raz pierwszy. Najpierw to poruszenie, które przeżyła Maryja w Nazarecie. Słucha orędzia Archanioła Gabriela, słucha tego, co on jej zwiastuje. Pyta o to, jakże się to stanie. Słyszy, że Duch Święty na nią zstąpi, okryje ją cieniem. Okryje Maryję, to znaczy, że zostanie w niej spełniona Boża zapowiedź i dokona się to w tajemnicy, zawieszając prawa natury. Maryja pozostanie, będzie matką, pozostanie przez całe swoje życie, tak mówi nam o tym Kościół, dziewicą. To po ludzku nie jest możliwe. Więc Maryja jest poruszona dobrą nowiną, że Bóg zbawia, że wybrał ją, że nosi pod sercem nowe życie. Urodzi syna, któremu nada imię Emmanuel. Bóg zbawia. Maryja tym poruszona idzie za orędziem, które zostało jej przekazane o Elżbiecie, która pomimo, pomimo podeszłego wieku spodziewa się dziecka. Jest już w szóstym miesiącu. Ten czas oczekiwania na narodziny, czas brzemienności, czas błogosławiony, stan błogosławiony dochodzi do końca. Jest czas decydujący. Maria idzie do swojej krewnej, idzie z pośpiechem. Co ten pośpiech oznacza?
Z pewnością takie działanie Maryi, taki wysiłek, który pomaga jej dotrzeć możliwie szybko. Nie dlatego się spieszy, że się spóźni, ale spieszy się, bo Bóg coś dla niej zostawił. Powiedział jej o tym przez Archanioła Gabriela i idzie tam, gdzie usłyszy znowu słowo. Tym razem z ust Elżbiety, swojej krewnej. Jak zachowuje się Maryja? Bardzo zwyczajnie. Udaje się do swojej krewnej i ją pozdrawia. Wchodzi do jej domu. Przychodzi tam jak najszybciej. Kiedy pozdrawia Elżbietę, Elżbieta jest poruszona tym spotkaniem. Gdy usłyszała Elżbieta pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Jak wyglądały pozdrowienia w tym czasie? Jesteśmy przyzwyczajeni do y, takich klasycznych pozdrowień, chociaż pojawiają się nowe. Jeżeli to są osoby, które y, nie są na bliskiej stopie, używają tych pozdrowień dzień dobry, dobry wieczór. Y, jest w tym ogromny szacunek, życzenie dobra. Jeżeli to są osoby bardziej ze sobą związane, zaprzyjaźnione, koleżeństwo, pozdrawiają się w inny sposób. Cześć, witaj, jak się masz, co u ciebie? Czy używając znowu jakichś bardziej nowoczesnych form, których nie odważa się tutaj przywoływać. A jak pozdrawia Maryja Elżbietę? Te pozdrowienia w tym czasie były nieco inne, bardziej rozbudowane, takie, w których było coś jednorazowego, tu i teraz. Z pewnością to pozdrowienie nawiązywało do tego, że Elżbieta spodziewa się dziecka. Musiało w nim być też coś takiego podnoszącego, radosnego. Więc nie, nie wyrażało to tego zwykłe pozdrowienie takie jak nasze dzień dobry albo dobry wieczór. Elżbieta jest poruszona. Poruszona tym pozdrowieniem, poruszona obecnością. Poruszony jest także Jan, którego nosi w łonie, nosi pod sercem. Wydaje głośny okrzyk. Tak reaguje ktoś, kto jest zaskoczony. Czasem powitania są niesamowicie takie pełne przeżyć, właśnie tego okrzyku, łez, rzucania się sobie na szyję.
Głęboko jest poruszona Elżbieta tym spotkaniem z Maryją. Co wyrażają jej słowa? Spróbujmy zobaczyć taki bardzo podstawowy poziom, zwłaszcza te słowa y, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ty także jesteś szczęśliwa, ja jestem szczęśliwa, pewnie wyraziła to Maryja, mówiąc o niej, że jest szczęśliwą matką, że przyszła ją cieszyć się razem z nią. Może przyszła jej także pomóc. Błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona. Tak potrafią się pozdrawiać tylko kobiety. Właśnie wydobywając to, co jest prawdziwym szczęściem tej drugiej. Czekała na to tyle lat, żeby być brzemienną i jest. Nosi w swoim łonie dziecię. Jest szczęśliwa. Maryja to wydobywa. Ty jesteś szczęśliwa i błogosławiony jest owoc Twojego łona. Pozdrawia Maria Elżbietę. Elżbieta odpowiada pozdrowieniem wobec Maryi. Po Maryi jeszcze nie widać, że jest w stanie błogosławionym. Dlatego albo te słowa mówią o tym, że właśnie w tym poruszeniu, w tym napełnieniu Duchem Świętym Elżbieta widzi więcej. Widzi również tajemnicę Maryi. Maryja mówi o tajemnicy Elżbiety, już widocznej, mówi o jej szczęściu, o błogosławieństwie, a Elżbieta odpowiada na to tym, że Maryja jest błogosławiona, szczęśliwa między kobietami. Widzę tutaj dwojaki sens tych słów. Pierwsza, pierwsze znaczenie, najbardziej podstawowe, że Elżbieta życzy szczęścia Maryi. Chce, żeby ona także była matką, żeby była matką wielu dzieci, żeby była szczęśliwa jako matka, żeby właśnie ci, którym da życie, cieszyli się Bożym błogosławieństwem. Ale może to być właśnie też ten drugi sens, o którym już wspomniałem, że Elżbieta widzi więcej. Widzi Maryję jako wybraną. Widzi, że Bóg szczególnie sobie w niej upodobał, że ją przygotował, że mieszka w niej Duch Święty, który ją, Elżbietę, porusza. Elżbieta dzieli się tym, że jest poruszona tak, że aż odczuwa to jej dziecko, jej syn.
Skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Jak rozumieć te słowa Elżbiety? Widzi w Maryi kogoś, kto ją przerasta, kto jest przez Pana Boga szczególnie powołany, wybrany. Patrzy na nią z ogromnym szacunkiem, chociaż dzieli je ogromna różnica wieku. Z powodu wieku Maryja powinna oddawać cześć Elżbiecie, ale w tym spotkaniu dzieje się odwrotnie. Na pewno pozdrowienie Maryi było serdeczne, było pełne szacunku, ale to, w jaki sposób odpowiada Elżbieta, jest niezwykle wymowne. Poruszenie dotyczy także Jana. Już w łonie matki zostaje napełniony Duchem Świętym. Jan słyszy, dzieci słyszą głos, często rozpoznają, że to jest ktoś, kto właśnie bardzo je kocha, jest bardzo życzliwy. Jan rozpoznaje tę, która nosi Ducha Świętego. Jedna z ikon poświęconych Maryi jest nazwana tym greckim słowem pneumotofor, pneumotofora i oznacza tą, która niesie Ducha Świętego, która ma Ducha Świętego, jest nim wypełniona i przynosi go. Tak się dzieje w domu Elżbiety. To jest doświadczenie Jana. Wreszcie Elżbieta mówi: jesteś szczęśliwa? Szczęśliwa jest ta, która uwierzyła, że słowa powiedziane jej od Pana spełnią się. Bardzo tajemnicze są te słowa. Czy Elżbieta wie, co Maryja usłyszała od Pana? Co Pan jej powiedział? Z pewnością tak rozumie jej przybycie, że znalazła się w jej domu, Ain Karim, ponieważ Bóg jej to objawił. Uwierzyła temu. Błogosławiona jest ta, która wierzy temu, co Bóg do niej mówi. O, te słowa także są prorocze i w życiu Maryi się spełniają. Poruszenie łaski dotknęło Maryję, dotknęło Elżbietę, dotknęło Jana. Bóg chce, żeby to poruszenie, żeby to działanie Ducha Świętego dotknęło dzisiaj każdego z nas. Żeby nasze serce na to zareagowało, żeby to nowe życie w moim sercu mogło się zacząć, mogło zarezonować, czyli usłyszeć, zareagować na to, że przychodzi do mnie Maryja, przychodzi Bóg, przychodzi ten, kto jest właśnie y, Z Ducha Świętego. Z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. To usłyszy Józef. Kobiety z dzisiejszej Ewangelii i Jan są poruszone łaską. Zastanówmy się dzisiaj, w jakich momentach ja doświadczam poruszenia. Może są to momenty, w których y, coś szczęśliwie się rozwiązuje. Może momenty spotkań, chociaż obawialiśmy się, że już do nich nie dojdzie, ktoś wyszedł ze szpitala, przeżył jakąś trudną sytuację, przeżył COVID, przeżył jakieś załamanie zdrowia. Dawno się nie widzieliśmy, już nie mieliśmy nadziei, że się jeszcze kiedykolwiek zobaczymy. To bywa poruszające. A czy poruszenie dotyka mnie czasem, kiedy modlę się słowem? Czy Bóg mnie porusza przez swoje słowo? Czy porusza mnie Duch Święty? W jaki sposób się to dzieje? Ktoś mi kiedyś opowiedział, że bywa takie radosne i bolesne zesłanie Ducha Świętego. Chwalebne i bolesne. Tak, to przychodzenie Ducha Świętego, który na głos, na to brzmienie słowa, na to przyjście Ducha Świętego powoduje, że reaguje moje serce. Czy doświadczam takich wydarzeń? Nie mamy ich na zawołanie. Elżbieta nie ma tego na własność. To jest dar, z którym przychodzi Maryja do jej domu. W jakich momentach doświadczam poruszenia, w jakich, do jakich kroków jestem prowadzony, co rozumiem, co więcej widzę dzięki temu poruszeniu łaski, jakie ma miejsce w moim życiu. Możemy prosić Maryję, możemy prosić świętą Elżbietę, świętego Jana, Chrzciciela, o to, żeby uczyli nas tej wrażliwości na to poruszenie łaski, jakie jest nam podarowane. Obyśmy to poruszenie umieli przyjmować. Prośmy o to, módlmy się, prośmy, żeby Duch Święty nas poruszał, kiedy bierzemy do ręki Jego Słowo. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem.